Myślę, że Dragon Ball Z Kakarot to może być dobra gra, ale chyba powinna wyjść też na Switcha, bo wygląda jak z PlayStation 2.
Zagrajnik TV.
W Dragon Ball Z Kakarot, które będzie miało premierę 17 stycznia 2020 roku, graliśmy ze Smokiem ponad półtorej godziny podczas specjalnego pokazu dla prasy w Warszawie. I wygląda na to, że fani tej liczącej sobie już 35 lat serii będą tą grą zachwyceni. Bo oto po ponad 50 wydanych dotąd growych adaptacjach Dragon Balla, z których pierwsze ukazały się już na NESie, po raz pierwszy fani dostaną pełnoprawną grę RPG w otwartym świecie, w której będą mogli wcielić się w Son Goku i inne postacie i samodzielnie przeżyć większość przygód znanych z drugiej, kultowej już serii anime Dragon Ball Z.
行くぜ、速攻で終わらせてやるぜ。
Udostępnione nam demko rzucało nas na jedną dość rozległą lokację, w której mogliśmy robić co tylko chcieliśmy. W mniejszym lub większym stopniu liznęliśmy więc większość atrakcji, jakie znajdą się w pełnej wersji gry i z grubsza wiemy już, z czym będzie się to jeść. Otóż pętla gameplayowa zdaje się być dość klasyczna. Jako Son Goku przemierzamy świat, gadamy z NPC-ami, przyjmujemy questy, wykonujemy różne aktywności poboczne i walczymy. Ale choć brzmi to zwyczajnie, to większość z tych rzeczy w akcji prezentuje się dość nadzwyczajnie, żeby nie powiedzieć osobliwie. Takie na przykład przemieszczanie się. Jasne, Son Goku może chodzić, pływać czy jeździć pojazdami, z tym, że może też biegać z zawrotną prędkością, wzbijając za sobą tumany kurzu, latać na chmurce, a nawet pruć przed siebie jak Superman. I nie tylko są to znacznie przyjemniejsze sposoby na przemierzanie sporego świata gry, co po prostu są przyjemne same w sobie. Jasne, model lootu jest tu banalny i nie wymaga większego skupienia, ale daje poczucie wolności, a za sprawą świetnej animacji Goku także Dragon Ballowej mocy. Albo rzecz jasna, walka. Totalnie Dragon Ballowa i totalnie odjechana. Z absurdalnie długimi paskami życia i jeszcze dłuższymi seriami ciosów, zrzucaniem przeciwnikami o glebę, masą potężnych ataków specjalnych i oczywiście
地球ごと消えてなくなれ。どうだ。
Przyznam, że początkowo zdawało mi się to wszystko na siłę udziwnione i chaotyczne, ale już po kilkunastu walkach z gracją unikałem ataków przeciwnika, wykręcałem coraz dłuższe kombosy, a moje pojedynki pod względem choreografii faktycznie zaczynały wyglądać jak prosto z jakiegoś odcinka anime.
Tak, walka zdecydowanie zdaje się być najfajniejszym elementem Kakarota i nie wiem, czemu ktoś miałby chcieć włączyć uproszczoną mechanikę pojedynków, bo owszem, taka też jest dostępna. Całkiem egzotycznie wyglądają też aktywności poboczne, bo obok obowiązkowego elementu każdego japońskiego RPGa, czyli łowienia ryb, jest tu też polowanie na mniejszą zwierzynę i dinozaury, czy gra w baseball. Choć akurat tego ostatniego nie było nam dane wypróbować. I chyba tylko samo questowanie zdaje się być sztampowe, bo w demku ograniczało się ono do latania z punktu A do punktu B i z powrotem. I tak, ogólnie to wszystko brzmi super, szczególnie dla najwierniejszych fanów Dragon Balla. Wielu z was pewnie jednak słucha tego, co mówię, patrzy na załączone gameplaye i zastanawia się, który do licha mamy rok. Tak, nie da się ukryć. Jeżeli chodzi o oprawę, Kakarot wygląda, jakby urwał się z czasów PlayStation 2. Obiekty składają się tu ze stanowczo zbyt małej liczby wielokątów. Tekstury są rozmyte, trawa, drzewa czy przeciwnicy nagminnie wyłaniają się tu z nicości zaledwie kilkadziesiąt metrów przed nami, a animacje tych ostatnich, dopóki nie będziemy tuż obok nich, są dodatkowo skokowe. Poza tym, choć całość wygląda mocno nienadzwyczajnie, to gra i tak ma momentami kłopoty z utrzymaniem płynności. Najmniej w tym wszystkim przeszkadzają chyba pustawe mapy, bo choć faktycznie są pustawe, to w sumie mniej więcej tak wyglądały pejzaże także w anime. Bez zarzutu są za to modele i animacje postaci oraz wszelkie efekty związane z walką, bo no, wygląda to wszystko kropka w kropkę jak w anime. Zważywszy na to wszystko, dziwię się, że gra nie pojawi się też na Switchu, gdzie akurat taka estetyczna oprawa nie przeszkadzałaby w najmniejszym stopniu. No ale nie. Akurat na Switchu Kakarota nie uświadczymy, a przynajmniej na ten moment nic o tym nie wiadomo. Jeżeli nie macie pojęcia, o co w Dragon Ballu chodzi, nigdy nie oglądaliście anime, nie czytaliście mangi, ani nie graliście w żadną grę, a mimo to Kakarot was zaintrygował, to mam dla was dobrą wiadomość. Wszystko wskazuje na to, że gra będzie przystępna także dla zupełnych Dragon Ballowych laików. Ja jestem takim laikiem, a nawet w demku błyskawicznie poczułem klimat i zacząłem kumać co, jak i dlaczego. Twórcy Kakarota nie ukrywają zresztą, że ich celem jest przyciągnąć do marki z jednej strony osoby zupełnie z Dragon Ballem niezaznajomione, a z drugiej takie, które kiedyś Z oglądały, ale w sumie niewiele już pamiętają. Nie oznacza to jednak, że starzy fani będą musieli zadowolić się odgrzewanym kotletem. Wręcz przeciwnie. Klasyczna historia będzie uzupełniona całkowicie nowymi wątkami i postaciami, które, co najważniejsze, napisane zostały przez samego Akirę Toriyamę, czyli autora Dragon Balla we własnej osobie. I tak właśnie zapowiada się Kakarot. Jako niezwykle łakomy kąsek dla starych fanów Dragon Balla i tych wszystkich, którzy chcieliby dopiero zacząć swoją przygodę z tą kultową marką i jednocześnie jako dość dziwaczny i technologicznie zacofany produkt dla tych, którym Dragon Ball jest zupełnie obojętny. O tym jednak, jak będzie w istocie, dowiemy się dopiero po premierze, która, przypominam, ma nastąpić już 17 stycznia. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć na zagrajniku recenzję laika tej gry, a tymczasem niech moc smoczych kul będzie z wami, czy coś.